Alo maniaki, to dla was taka mała zajawka. Myślę, że każdy tutaj spróbuje się w nią zagrać. Jest to Battlefield Play for Free. Gra oczywiście wydana przez firmę Electronic Arts, jest także za darmo, jak sama nazwa mówi. Ale zbroje takiego typu możemy sobie wysłać S M S-y. Najtańszy S M S jest to za dwadzieścia złotych, czyli jest to siedemset Battle Fundsy tak zwanych. Dostępne są cztery klasy postaci, także każdymi, każdą z nich możemy sobie równie dobrze pośmigać. Są to Assault, Medic, Engineer bądź, bądź Recon. Ja mam Recona. Oczywiście po czym to poznać? Poznać można po tym, że mam snajperkę, tylko Recon ma snajperkę. Następne są właśnie dobijanie sobie levelu, dzięki czemu możemy sobie ulepszyć naszą klasę postaci. Kredyty dostajemy za wygraną bitwę bądź za uzyskany poziom, ale Battle Fundsy to są takie goldy, można by nazwać. Oczywiście musimy kupywać za już realne pieniądze, tak więc trochę lipa. Jak na betę to powinno być to za darmo. Ale między nami tu nie chodzi mi o skilla, chciałem wam u-, pokazać, yy, mniej więcej jak wygląda Battlefield yy, Play for Free na silniku graficznym Battlefield dwa. Wymagania nie są, yy, zbytnio tutaj za bardzo duże, ale grafika bardzo dobrze się prezentuje i grywalność też. Więc wracając do gry, mamy dostępnych jak na razie pięć slotów na bronie, ale oczywiście za wykupienie można mieć dokładnie dziesięć. Oczywiście za pieniądze mi tu chodzi. A to ogólnie gra bardzo dobrze się prezentuje. Jak na wersję przeglądarkową, bo można ją bezpośrednio pobrać ze strony Electronic Arts Battlefield Play for Free. I oczywiście logujemy się na nasz e-mail, który podaliśmy, nasze hasło. Tworzymy klasę postaci. I tam jest taka opcja Play Now. I możemy sobie grać. Oczywiście przez Exe nie odpalimy w kompie, jak już mówiłem, wersja przeglądarkowa, czyli przez przeglądarkę odpalamy.
No i niestety gra nam się będzie ściągać bądź aktualizować i uruchomi się bezpośrednio w komputerze, ale musimy mieć dostęp do właśnie strony, bo inaczej jej nie uruchomimy. Oczywiście jak to w Call of Duty bądź Medal of Honor, multiplayer, zdobywamy flagi przeciwnika, dostając nowe, dodatkowe punkty. Za zabijanie wrogów, za same zadawanie ich obrażeń też dostajemy dodatkowe punkty. To samo naparzanie w gości, przykładowo snajperką, zajmuje mu pięćdziesiąt procent. I to jest właśnie ta początkowa, jeszcze nie, jak na jedenasty level powinienem mieć już większą, bardziej urozmaiconą, ale no cóż. Nie było czasu, rozebrałem się za szybkie prezentowanie gry. Z tego co zauważyłem, nie mam jeszcze recenzji z tej gry. Już do mnie ziomale z YouTube piszą. Także myślę, że już jestem ogólnie znany troszkę na świecie. Mówię troszkę, bo myślę, że sami Polacy praktycznie oglądają moje recenzje. No to wracając do mapy, mamy dostępne trzy mapy. Ale nie jestem pewien co do nazwy, bo już wiem, że jest Szarki. Hmm. Dalej to nie wiem, ale myślę, że to się wszystko ogarnie. Że też za... Możemy sobie zawołać medyka, który przybędzie. No nie zawsze to się sprawdza. Ale zawsze można napierdzielać. Właśnie na takie mapy snajperka się głównie sprawuje. Ale głównie. No właśnie. Koleś ma karabinek i trzeba normalnie przy miejsce spawnu sobie stanął, nie? No i tylko ciacha, nie? A więc serdecznie zachęcam do pogrania ze mną, możecie mnie zapraszać. Już macie, macie konto na, bezpośrednio na stronie, tam macie, tam macie, już wam mówię, Find Your Friends. Klikacie w to Wpisujecie na przykład nick, może mój, może kogoś innego, MrBoruch, no i to okno dialogowe, które wam się uruchamia bezpośrednio przy wyborze broni do, do wejścia do serwera. Macie tam See All Friends, coś takiego. No i możecie sobie, jeżeli wasza, wasz przyjaciel gra w tym, w tej chwili Battlefielda, jest na mapie, a mapa ma ograniczenie trzydzieści dwa sloty, to możecie do niego wbić. No i mamy nową mapę, Karkand. Właśnie pomyślałem, że zaprezentuję wam dwie mapki. Będzie o wiele ciekawsze. Oczywiście możemy jeździć wszystkimi pojazdami typu helikoptery, śmigłowce bojowe z rakietkami, czołgi, jakieś tam samochodziki, pierdu pierdu, motorówki. Można oczywiście wsiadać do przyjaciela i z nim sobie opierdzielać. No oczywiście za sterami, a my tutaj obsługujemy jakieś tam C K M-y, czy tam jeden wałek, ale coś tam obsługujemy. Gra jest taka bardzo wciągająca, myślę, bo ciągle się dąży do nowego levelu, do nowego poziomu, żeby coraz więcej, coraz więcej, coraz lepiej. Tak to właśnie wciąga, gry multiplayer właśnie nas wciągają. Tylko się nie, nie dziwię ludziom, którzy grają dzień i noc Metina albo w inną grę multiplayer, bo jest to bardzo, bardzo niestety ciekawe. Ale zlamiłem, ale jeszcze tego nie mówiłem, ale jak się nagrywa gameplaya, to się chce jak najlepiej grać, ale to niestety nie wychodzi, bo jest presja, bardzo duża presja. Tak więc staram się grać jak, jak najlepiej, ale to czasami nie wychodzi. Co innego jak sobie gram, wiecie, tak ogólnie. Gram na totalnym luzaku, w pustym miejscu, w pustym miejscu w plecaku. To jakoś to wychodzi, ale czasami zdarza się, że ma się najwięcej punktów, najwięcej fragów ubitych. Ostatnio utrzymywałem się sześć fragów ubitych, zero deada, tak więc to było dobre. Pewnie pomyślicie, że przyjdą takie komentarze na świat typu noob, mop, nob. Mówcie co chcecie. Sprawdźcie sobie, jeżeli nie wierzycie, że gra pod presją jest bardzo trudna. Z tego względu, że naprawdę cię Troszkę okowowiczów. Jest to bardzo trudne. A cóż, jakoś fragów można trochę nazbierać. A przydałaby się new snajpera, którą oczywiście też możemy kupować za kredyty. Coś mnie tam uczy. A to wolę snajperkę widocznie, bo większy ma zasięg. Oczywiście gra-, granaty też dostajemy przy odpowiedniej ilości doświadczenia, levelu. Czym większy poziom, tym więcej granatów. A więc gierka jest wciągająca. Przydałaby się jakaś snajperka. Tak zwana elite bronie, które można bezpośrednio kupić za pieniądze, tylko to też są lepsze, lepsze bronie. Tak więc jest coś tak jak mówią, elity. Może kiedyś się skuszę, ale wątpię. Zginę by tak nie. Nie było orbicji. <laughs> Nie ma orbicji, właśnie. Tak więc jest to beta, ale myślę, że jeszcze nie wiadomo, nie ma planów wydania tej gry w wersji full. A myślę, że tutaj nic się nie zmieni z tymi kosztami wykupywania właśnie S M S-ów. Ale zachęcam was do pogrania. Jak już wcześniej wspominałem, można sobie skilla wyrobić przy okazji. Tylko jeżeli gracie Rekonem, to radzę wam zakupić jakąś porządniejszą snajperkę. Bo możemy wykupywać na jeden dzień, na trzydzieści dni, na trzy dni i na forever, czyli na zawsze, ale to już jest za pieniądze, za goldy. Wtedy to można mieć kozacką postać. Więc faktycznie. Wtedy to można powiedzieć, że ma się postać.
Lipa, nie wystarczy mi po prostu. Bo tak to jest, że jeżeli ktoś weźmie czołg, to on się dostanie po minucie bądź po dwóch. Ale ja jeszcze nie raz nie spotkałem tego, żeby po prostu znaleźć czołga bezpośrednio już w trakcie bitwy gdzieś tam na polu.
Медик! Нужна помощь! Я здесь!
Ale no cóż. <laughs> To było dobre, zabiłem siebie i wroga. Czasami i tak się zdarza. A lepiej zabić siebie i zginąć, yy, zabić siebie i wroga, niż żeby on nas zabił. Beznadziejnie, nie. Pojeździmy sobie w tej recenzji. Uuu. To będzie na tyle, żegnam się z wami, MrBoruch.